Hej, cześć, siemanko wszystkim ludzie, z tej strony Snowy Boy. Zapraszam was na oglądanie moich pierwszych dziesięciu faktów na temat Assassin's Creed. Zapraszam do oglądania, mam nadzieję, że się spodoba. jeden. Connor jest potomkiem Templariusza Haythama. Dzięki opinii wielu graczy możemy stwierdzić, że Assassin's Creed cztery miał najpiękniejszą mapę. Nie wiem, czy zauważyłeś, ale orzeł Assassin's Creed pojawia się na każdym trailerze z tej gry. Asasini do swoich misji byli szkoleni przez całe życie. pięć. Do Assassina powstało bardzo wiele książek, między innymi Podziemie, które jest moją ulubioną. sześć. Ukryte ostrze służyło tylko tak naprawdę do dobijania rannych ludzi. Zakon Asasynów istniał naprawdę i nazywał się Nazaryci. Nie wiem, czy wiesz, ale bohater Assassin's Creed Rogue był templariuszem. Skok wiary to najbardziej kojarzona rzecz z serią Assassin's Creed, mimo to, że występował on tylko raz. Konflikt między templariuszami a asasynami wynikał z tego, że asasyni chcieli świętej wojny. Okej, to by było na tyle. Jeśli się podobało, możesz zostawić łapkę w górę, subskrypcję i widzimy się w kolejnym odcineczku. Cześć!